Hej, dobry wieczór. Witam Was serdecznie. Trochę może już późno, ale chciałam wykorzystać tę chwilę spokoju i opowiedzieć Wam dzisiaj o moim olejku mocy. W tym celu zrobiłam sobie tutaj świeczki, taką atmosferę, żeby też trochę to uczcić, bo powiem szczerze, że długo zabierałam się do tego live'a, bo to jest naprawdę olejek, który zajmuje specjalne miejsce jakby w moim życiu, a jest to, jak zapewne wiele osób się domyśla, olejek paczuli. Może taki trochę na początku rys historyczny, który chciałabym nakreślić, jeżeli chodzi o mnie i o Napoleona, <laughs> bo generalnie olejek paczuli, liście tej rośliny występują głównie w Azji, natomiast do Europy trafiły właśnie dzięki Napoleonowi na początku dziewiętnastego wieku z Egiptu, gdyż Napoleon przewoził jedwabne szale na dwory europejskie i w celu jakby ochrony materiału przed molami były one konserwowane, powiedzmy, przez właśnie olejek paczuli. No i od momentu, kiedy trafiły na te dwory europejskie w dziewiętnastym wieku, no to jakby rozpoczął się boom na, na ten olejek właśnie paczuli. Jeżeli chodzi o zapach, to, to jest taki właśnie niesamowity zapach tego olejku. Ja sobie go jeszcze przywołam. Ten olejek ma taki ostry, ziemisty zapach, słodki, można powiedzieć drzewny, taki balsamiczny, ale gdzieś tam właśnie na końcu ta, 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 ta ziemistość tego olejku przebija. Niektórzy, na przykład spotkałam się z tym, że mówili, o, pachnie jak Coca-Cola. No i rzeczywiście troszeczkę tak pachnie. Natomiast moja historia z tym olejkiem, że pozwolę sobie na dygresję, to jest taka, że na początku jakby mojej przygody z aromaterapią poznawałam różne olejki i, i wiadomo, niektóre robiły na mnie większe wrażenie, niektóre mniejsze. Natomiast z paczulą to było tak, że byłam w stanie wyczuć na dużą odległość, że ktoś pachnie tym olejkiem wśród wielu osób zebranych w jakiejś grupie ludzi. I tak na przykład będąc na ścianie, Znalazłam mężczyznę, który właśnie pachniał tym olejkiem. Jak się potem okazało, to to jest jeden z czołowych wspinaczy polskich, taka osoba bardzo świadoma, coach, i ona właśnie tego olejku używała. Jak zapytałam dlaczego, no to powiedział mi, że ma takie właściwości ugruntawiające i wzmacniające jakby fizyczność i on używa tego olejku na ścianie. No i potem było kilka sytuacji, że szłam ulicą i po prostu czułam gdzieś w oddali ten olejek, więc potrafiłam pójść za kobietą podczas, nie wiem, wyprzedaży garażowych na Saskiej Kępie i, i zapytać ją, czym pachnie, i zawsze to był ten strzał, że to jest po prostu olejek z paczuli. Więc jestem już szczęśliwą posiadaczką tego olejku i, i teraz opowiem Wam o tym, jakie są jego właściwości. Więc jeżeli chodzi o takie właściwości, może nie jeszcze z tej aromaterapii emocjonalnej, tylko bardziej zdrowotne, to jest to olejek, który doskonale wpływa na infekcje skórne, zarówno na podłożu bakteryjnym, jak i grzybiczym, jak i przy jakichś zakażeniach drożdżakami. I też, tak jak mówiłam, odstrasza ćmy i mole, więc też można go stosować przeciwko insektom. Natomiast to, co można powiedzieć o tym olejku, no to przede wszystkim jego właściwości w aromaterapii emocjonalnej. I tak, olejek paczuli wspiera jednostki w, w byciu całkowicie połączonym ze swoim ciałem, czyli wzmacnia fizyczną moc organizmu, synchronizuje umysł i ciało, ma takie działanie stabilizujące i ugruntawiające. Wzbudza poczucie tu i teraz. I teraz pozwolę sobie na kolejną dygresję, bo niektórzy mówią, że te dygresje są najciekawsze, więc pozwolę sobie na kolejną dygresję a propos tu i teraz, bo zapewne nieraz zauważyliście, że w momencie, kiedy podobne trochę właśnie działanie tu i teraz ma cukier. I nie wiem, czy zauważyliście, czasem w momencie, kiedy spożywamy jakieś słodycze, to nagle mm, mamy taką chwilę uważności, y, oddania się tylko tej czynności. I to fajnie można y, zauważyć na przykład w momencie, kiedy jest impreza, jest gwarno, y, wesoło i nagle mm, y, goście zaczynają częstować się tortem i wszyscy jedzą tort i nagle jest po prostu cisza, totalna cisza. Każdy jakby yy, oddaje się konsumpcji tego tortu i to jest właśnie takie tu i teraz. I właśnie tak samo jest z tym olejkiem paczuli, że on takie ma działanie yy, ugruntawiające, dlatego pozwala poczuć się tu i teraz. Więc ten olejek na przykład może być związany z takimi sportami jak joga, tai chi czy wspinanie, czyli sporty, których celem jest połączenie umysłu naszego i ciała. Uspokaja niepokój, nerwy, pozwala jednostkom docenić w ogóle wspaniałość ciała fizycznego ze wszystkimi jego naturalnymi funkcjami i procesami. No i oczywiście jest afrodyzjakiem. Co może jeszcze powiem, bo teraz byłam ostatnio na Helu, gdzie prowadziłam warsztaty z aromaterapii. No i właśnie ten olejek z paczuli to można powiedzieć, że był takim największym hitem, bo wszyscy tam przychodzili do mojego kampera, pukali, już wiedzieli, często przychodziły osoby, pytały, pomagałam przy jakichś dolegliwościach, ale wieczorami to wszyscy przychodzili, pukali, mówili, ja idziemy na imprezę, czy mogłabyś nam pożyczyć ten olejek tu i teraz. <laughs> Więc pozdrawiam wszystkich z Helu serdecznie, którym się przysłużył olejek tu i teraz. Też po powrocie właśnie, bo to taka energia się robi i po powrocie właśnie zadzwoniła do mnie pani, która miała problemy z, z gardłem, więc poleciłam jej olejek odpowiedni, czyli R, ale też potem zapytała, a czy ma pani może paczulę, także, także mam dla niej ten olejek paczuli i jak się potem okazało, też właśnie to jest wróżka tutaj gwiazd, gwiazd polskich i właśnie będzie podczas swoich seansów używać paczuli. Co jeszcze mogę powiedzieć? Też dziewczyny właśnie z Helu piszą, że, że wspaniały olejek i, i łączą go w różnych kompozycjach zapachowych. I na przykład super jest z takim olejkiem Citrus Bliss i wtedy jest bardzo ciekawa kompozycja zapachowa. Także Olu, pozdrawiam Cię serdecznie, bo właśnie sobie wypróbowałam i, i, i naprawdę y, niesamowita, niesamowita woń. Y, To już może na tyle, bo trochę późno, już prawie po dwudziestej trzeciej. Y, Proszę piszcie do mnie, dzwońcie, jak y, macie jakieś swoje doświadczenia z tym olejkiem, jak Wy go odbieracie, chętnie, chętnie posłucham i jak byście potrzebowali jakieś próbeczki albo, <laughs> albo tego olejku, to też dawajcie znać. Pozdrawiam serdecznie, cześć!